Witam Was, jesteśmy na Playa Jutias. To jest bardzo piękna plaża, oddalona o około 55 km od Viniales. Zobaczcie sobie, jak tutaj jest. Oczywiście my jesteśmy w takiej części, w której jest mało turystów, bo my za bardzo nie lubimy tego miejsca, gdzie jest pełno leżaków, barów i tak dalej. Tak to wygląda. Natomiast bliżej wejścia jest oczywiście mnóstwo ludzi, więcej restauracji i tak dalej. Na tą plażę generalnie wożą taksówki. Taksówkarz musi cię zawieźć rano, a następnie czeka cały dzień tutaj na ciebie na parkingu, żeby cię z powrotem zawieźć, ponieważ ta plaża jest na takim cypelku, który wiedzie przez 4 czy 7-kilometrowy wał, więc im się po prostu nie opłaca stąd wracać. I teraz tak, cena wyjściowa jest 15 kuk za osobę w jedną stronę. Ja o tym oczywiście czytałam, słyszałam i tak też usłyszałam od właściciela domu, że to jest 15 kuk za osobę. Więc powiedzieliśmy ok, zastanowimy się, grzecznie, kulturalnie poszliśmy spać. Następnego dnia przy śniadaniu, czyli dzisiaj rano, już właściciel mojej kasy powiedział, że jest 15 kuk w dwie strony, tak? Czyli nagle cena diametralnie spadła, 7,5 kuk, jak wiadomo, połowa stawki w jedną stronę. No i oczywiście zgodziliśmy się. Wiadomo, nam jest troszeczkę łatwiej negocjować, bo jesteśmy w 6 osób, więc dla nich to i tak, i tak jest zysk. Natomiast pamiętajcie o tym, że warto. W razie czego na głównym placu koło kościoła, gdzie znajduje się stacja Wiezula, autobusa Wiezula, czyli tego autobusu takiego odpowiednika polskiego busa tutaj, jest mnóstwo ludzi, mnóstwo taksówkarzy, gdzie możecie zebrać sobie zespół, jeśli jesteście w mniejszej liczbie osób, na przykład 2 czy 4, i powiedzieć, że wolicie na kogoś poczekać, aby dobrać kogoś do taksówki. Wtedy łatwiej znegocjować cenę. Nie bójcie się tego, jest mnóstwo turystów, którzy chcą tutaj dojechać. Wystarczy poczekać 15-20 minut, na pewno uzbieracie taką ekipę i warto to zrobić, ponieważ cena jest wtedy połowę mniejsza. To, co tutaj jest takie bardzo popularne i znane, charakterystyczne dla tej plaży, to jest to, że tutaj jest mnóstwo lokalsów, którzy w tak zwanych krzakach, <laughs> nieoficjalnych restauracjach albo w takich małych budeczkach przygotowują rybę, langustę i tak dalej za naprawdę dobre ceny, ponieważ oni je na bieżąco łowią. Tutaj widać dookoła takie małe bareczki, budeczki. Oni na bieżąco łowią te ryby, langusty i można na przykład zjeść za rybę za 4,5 kuka, langustę za 7 kuków. To jest bardzo dobra cena, lepsza niż w kasie, więc na pewno oczywiście, no może Nie wiem, czy to jest tak samo bezpieczne, czy tam mnóstwo blogów o tym, że ludzie tutaj jedli i nic im nie było, więc my też planujemy tutaj zjeść. Jeśli zjemy, to jeszcze jutro może nagram jakiś filmik, czy przeżyłam, czy nic mnie nie boli, mnie i całej reszty. Czy coś jeszcze o tej plaży? Tam są leżaki, tak, jest picie. Aha, ważna rzecz. Przy niektórych plażach na Kubie są sklepy, a przy niektórych nie ma. Tutaj sklepu nie ma, więc są tylko restauracje. I teraz bardzo często nawet w sklepach w Viniales brakuje wody. A więc tym bardziej tutaj w restauracjach jest tym ciężej o wodę. No i już pytaliśmy lokalsów, wody nie mają. Za chwilkę pójdziemy jeszcze do takiej jednej głównej restauracji, żeby zapytać, czy jest woda. Dlatego warto jest ubezpieczyć się w wodę w Viniales. W Viniales w takim dużym, dużym sklepie, w którym jest w miarę sporo takich podstawowych produktów, który znajduje się z boku kościoła, tego głównego placu. Woda kosztuje 1,21 kuka, ale na przykład wczoraj była, a dzisiaj już jej nie było w ogóle. Także jak jest, to trzeba brać. A najlepiej, jeśli do Viniales przyjeżdżacie z Hawany, to w Hawanie wodę można już kupić dużą butelkę za 17 cupów, tak? Czyli tych peso cubano. I to jest w ogóle jeszcze połowa niższa cena, niżeli tutaj w sklepie. Jeśli macie taką okazję, jedziecie samochodem, gdzie jest miejsce, nawet w nogach, lepiej kupić 3, 4, 5 zgrzewek wody, bo i tak taksówka zawozi Was od kasy do kasy, więc nikt tego dźwigać nie będzie musiał. A warto mieć w pokoju taki zapas nawet 20-30 butelek i po prostu to brać. My jesteśmy w 6 osób, przeciętnie każda osoba pije w ciągu dnia te 2-3 butelki wody, no więc my po prostu takie zapasy robić musimy. Jeśli jeździcie w mniej osób, to wciąż jedna, dwie zgrzewki, warto się w nie zaopatrzyć jeszcze w Hawanie. No i to by było na tyle. Popatrzcie sobie jeszcze raz na plażę. Jest przepiękna. I na morze. Tutaj jacyś turyści za mną, także zwolnię obieg kamerki. I to wszystko. Do zobaczenia. Ciao.